Występy polskich klubów w europejskich pucharach w ostatnich latach nie napawają optymizmem. W eliminacjach odpadamy z coraz to słabszymi przeciwnikami, a ostatnią drużyną, która zagrała w grupie europejskich pucharów, była Legia w tym pamiętnym sezonie Ligi Mistrzów, gdy grali w grupie z Realem oraz Borussią. Od tamtego czasu wszystkie próby naszych drużyn kończyły się już na etapie eliminacji. Czy sytuacja zmieni się w tym roku i zobaczymy polskie kluby jesienią w europejskich pucharach? Kto ma największe szanse, by awansować do Ligi Europy? Jak silni są rywale naszych klubów w pierwszej rundzie? O tym wszystkim dowiecie się w dzisiejszym odcinku, zatem pamiętajcie o kciukach oraz subach i zapraszam do oglądania. W ostatnich dziesięciu latach polskie drużyny meldowały się w fazie grupowej Ligi Europy zaledwie siedem razy, a ich największym sukcesem były awanse do jednej szesnastej tych rozgrywek. W sezonie dwa tysiące jedenaście dwanaście zdarzyło się nawet tak, że z grupy wyszły dwa nasze kluby, Wisła oraz Legia. Żeby powtórzyć te wyniki, najpierw musimy w ogóle zakwalifikować się do fazy grupowej, a jak wiemy, w dwóch ostatnich sezonach mieliśmy z tym naprawdę duży problem. Bywało nawet tak, że eliminowały nas zespoły z Azerbejdżanu, Luksemburga czy Słowacji. A jak będzie w tym roku? Na początku zajmijmy się Piastem, który jako mistrz Polski będzie reprezentował nas w eliminacjach do Ligi Mistrzów. Podopieczni Waldemara Fornalika nie mogli liczyć na rozstawienie nawet w pierwszej rundzie i już na samym początku przyjdzie im się zmierzyć z bardzo trudnym rywalem BATE Borysów. Najlepszy klub białoruskiej ekstraklasy jest stałym bywalcem europejskich pucharów w ostatnich latach. Wyobraźcie sobie, że w ostatnich dziesięciu latach tylko dwukrotnie nie zakwalifikowali się do fazy grupowej i aż czterokrotnie wchodzili do grupy Ligi Mistrzów. No właśnie, przecież to wynik lepszy niż wszystkie polskie zespoły łącznie. Według wyceny portalu Transfermarkt wartość obu ekip jest bardzo podobna, jednak to, co przemawia za Białorusinami, to właśnie duże doświadczenie na europejskiej arenie. Piast nie ma go w zasadzie w ogóle. Dodatkowym atutem BATE będzie fakt, iż Liga Białoruska jest w tym momencie w połowie trwania sezonu. Dobrą informacją dla nas może być z kolei fakt, że Piast nie został rozkupiony. Najważniejsi zawodnicy z poprzedniego sezonu wciąż pozostają w klubie, a więc ze zgraniem nie powinno być większego problemu. Skoro byli w stanie wznieść się na wyżyny i sprawić niespodziankę zdobywając majstra, to czemu nie mogą sprawić kolejnej niespodzianki eliminując BATE z Ligi Mistrzów? Podobnego zdania jest również Waldemar Fornalik, który powiedział takie słowa. Na pewno faworytem tego dwumeczu jest BATE, ale jeśli będziemy w podobnej formie jak w trakcie poprzedniego sezonu, to jesteśmy w stanie sprawić niespodziankę. To jest piłka. Na koniec dodam, że jeżeli chodzi o sparingi, to oprócz meczu z drugoligową Miedzią Piast radził sobie tak średnio, a klub zasiliło między innymi dwóch graczy z Ligi Słowackiej oraz Hiszpana Quino. Niektórzy mogą o tym nie pamiętać, dlatego przypomnę, że jeżeli Piast odpadnie, to zostanie przeniesiony do kwalifikacji do Ligi Europy. A jak wy myślicie, dadzą radę i sprawią niespodziankę?
Drużyną, która według mediów ma największe szanse, by dotrzeć do fazy grupowej europejskich pucharów, jest Legia Warszawa. Wojskowi mają już jakieś doświadczenie w Europie, dzięki punktom z poprzednich sezonów mogą liczyć na rozstawienie w losowaniach. Grali najlepiej w sparingach, gdzie potrafili wbić dwóm czeskim drużynom osiem goli, nie tracąc ani jednego, a do tego mają najsilniejszą kadrę spośród wszystkich polskich klubów, która obecnie wyceniana jest na ponad trzydzieści milionów euro. Legia jest także drużyną, która przeszła największe zmiany kadrowe spośród wszystkich polskich pucharowiczów. Z najważniejszych informacji klub opuścili między innymi Arkadiusz Malarz, Mirosław Radowicz, Sebastian Szymański, Adam Hlouszek czy Michał Kucharczyk, a w ich miejsce na Łazienkowską przybyli powracający Igor Lewczuk oraz Jodłowiec, Walerian Gwilia, Novikovas czy Brazylijczyk Luquinhas. Pozytywną informacją może być dobra forma Jarka Niezgody, a trener Vuković znalazł już rozwiązanie, jak pomieścić na boisku Polaka z Carlitosem, wystawiając Hiszpana na dziesiątce za plecami Niezgody. Rywalem Legii w pierwszej rundzie będzie F C Europa, reprezentant półamatorskiej Ligi Gibraltaru. Uważam, że na przykładzie z poprzedniego sezonu, gdy Legia odpadła z Dudelange, drużyna wyciągnęła pewne wnioski, że nikogo nie można lekceważyć. Cała kadra Europy wyceniana jest na nieco ponad milion euro, a kursy fortuny na awans Legii dają do myślenia, że po prostu tego już nie można zepsuć. Zaledwie jeden przecinek zero jeden na awans do kolejnej rundy. Kolejnym pucharowiczem jest Cracovia, która już w ten czwartek zmierzy się z Dunajską Stredą, drugą drużyną minionego sezonu Ligi Słowackiej. Mimo odejścia z klubu bardzo ważnego zawodnika Airama Cabrery, Michał Probierz wykazuje pozytywne myślenie, przypominając o tym, że Pasy dokonały także kilku ważnych wzmocnień. Ważne, że pozyskani ostatnio zawodnicy trenowali z nami, byli bardzo wcześnie i grali w sparingach. A propos sparingów, to mimo wpadek z tymi teoretycznie słabszymi przeciwnikami, Cracovia potrafiła ograć dwóch mistrzów swoich krajów, słoweński Maribor oraz chorwackie Dinamo Zagrzeb. Wartość rynkowa składów obu drużyn oraz kursy bukmacherów przemawiają za krakowianami, jednak poprzednie sezony nauczyły nas już, że słowackie drużyny potrafią postawić się klubom ekstraklasy. Najlepszym tego przykładem może być Spartak Trnawa, który przed rokiem ograł Legię w dwumeczu trzy do zera. Tak czy inaczej myślę, że to najwyższy czas, aby pokazać, że polska liga jest mocniejsza od słowackiej, a kurs na awans pasów do kolejnej rundy jest dosyć zachęcający. Ostatnią drużyną, która będzie reprezentować nas na arenie europejskiej, jest Lechia Gdańsk, która ma ten komfort, że jako zwycięzca Pucharu Polski zagra dopiero od drugiej rundy. Wiemy już, że rywalem Lechii będzie wygrany z pary Interturku Brøndby. Oczywiście faworytem tego starcia są Duńczycy, w których składzie występuje znany wam wszystkim dobrze Kamil Wilczek. Myślę, że było to dla nas dobre losowanie. Ważne, że nie musimy daleko jechać i zmieniać klimatu. Jeżeli chodzi o transfery Lechii, to z klubem pożegnał się jeden z uczestników ostatniego Euro U dwadzieścia jeden Konrad Michalak, który przeszedł do Achmatu Grozny za jeden i pół miliona euro. Szeregi biało-zielonych zasilili między innymi środkowy obrońca Maloka, który grał w drugiej Bundeslidze, czy były piłkarz Lecha Marcin Gajos. A jak wy myślicie, który z polskich klubów ma waszym zdaniem największe szanse na awans do fazy grupowej Ligi Europy? Jeżeli wierzysz, że choć jeden polski zespół przejdzie wszystkie rundy eliminacji, zostaw pod tym filmem łapkę w górę. A może powtórzy się sytuacja z dwa tysiące piętnastego roku i zobaczymy jesienią dwa polskie kluby w Europie. Dajcie znać w komentarzach, jak typujecie, a jeżeli dotrwałeś do końca tego odcinka, zostaw subika, aby być na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.